Badania polegają na tym, że wyłapują tą różnicę temperatur między tym, te, między tem, temperaturą, która jest wewnątrz budynku, a na, a na, a, a na zewnątrz. Wtedy najlepiej widać te miejsca, gdzie to ciepło ucieka na zewnątrz, czyli tak naprawdę traci mieszkaniec, czy też wspólnota, czy też zarządca w budynku wielorodzinnym traci ciepło. I to ma właśnie na celu ta, ta akcja Ciepło pod kontrolą, żeby jak najbardziej, jak najlepiej uświadomić właścicieli o stanie termicznym swoich budynków.
I ile do tej pory udało się już sprawdzić budynków wielu?
Dopiero zaczynamy. Na liście mamy dwadzieścia jeden budynków jednorodzinnych i jedenaście budynków wielorodzinnych. Współpracujemy też koledzy z przed, przed, przedsiębiorstwa komunalnego też włączyli się, się w tą akcję. Stoimy tutaj przy, przy budynku Wiejska jedenaście, gdzie też koledzy szukają miejsc, w których jeszcze mogą uzupełnić ocieplenie albo zmodernizować się tak, żeby koszty związane z ciepłem były jak, naj, jak naj, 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 najmniejsze dla mieszkańców.
Chcemy, żeby był ten stan energetycznie opłacalny, ponieważ mamy duże zaliczki na centralne ogrzewanie, są duże koszty centralnego ogrzewania i tu wspólnie z Miejskim Przedsiębiorstwem Energetyki Cieplnej żeśmy, jesteśmy w programie, gdzie mamy takich bardzo dużo budynków starych, jeszcze przedwojennych, gdzie jest duża kubatura tych mieszkań i to wchodzi na to, że te zaliczki są dobre. I chcemy zrobić wszystko, chcemy zrobić ten audyt, tak żeby specjaliści się wypowiedzieli, jak możemy zmniejszyć koszty energii, tym samym zmniejszyć koszty opłat dla mieszkańców, zasobów komunalnych, można powiedzieć, ale i wspólnot mieszkaniowych, ponieważ stoimy przed Wiejską jedenaście, gdzie jest wspólnota mieszkaniowa i po tym audycie, po tym programie będziemy wiedzieli, co mamy zrobić, co mamy, jak zauczestniczyć w tych kosztach opłacalności użytkowania tych lokali i wtedy będziemy mieli jasno na białym decyzję, może nie decyzję, ale, ale, ale takie wnioski specjalistów, jak mamy korzystać i remontować te mieszkania, docieplać, tak żeby to było energoopłacalne, bo, bo w tej chwili te koszty energii są bardzo duże, jeszcze raz to powtórzę, ale są duże. Natomiast tutaj muszę powiedzieć, że bardzo dobrze nam się współpracuje z, z M P E C-em. M P E C jest bardzo dobrym dostawcą energii. Nie ma awarii, można powiedzieć, są duże mrozy teraz obecnie i ta opłacalność jest mniejsza, bo są no, też oszczędności. Chcemy pozostałe budynki, bo tak naprawdę mamy około dwadzieścia procent budynków, których trzeba ocieplić, trzeba zrobić jakieś audyty właśnie, żeby wykorzystać myśl techniczną w, w zmniejszeniu skutków ogrzewania i to jest generalne to, co chcemy zrobić.
Dlaczego te badania są ważne? Ponieważ pokazują dokładnie, gdzie budynki wymagają jeszcze poprawienia termoizolacji oraz po prostu dają pogląd dla odbiorcy, czy termoizolacja, termoizolacja jest w dobrym stanie, czy gdzieś znajdują się ubytki ciepła, czy gdzieś to ciepło po prostu przez budynek ucieka. Teraz jesteśmy w trakcie wykonywania tych pomiarów. Do raportów, do sporządzania raportów jeszcze dojdziemy, póki są te największe mrozy. To jest wtedy najlepsza, najlepsza możliwa, najlepszy możliwy termin na wykonywanie tych badań, ponieważ potrzebujemy dużej rozbieżności temperatur, żeby te pomiary były miarodajne. Jeśli chodzi o wnioski, no to już te budynki, które przebadaliśmy, na razie zajęliśmy się budynkami jednorodzinnymi, to pokazują, że rzeczywiście te budynki są dobrze zaizolowane, tylko w niektórych miejscach zdarzają się nieszczelności, na przykład na stolarce okiennej, gdzieś na przykład już po kilku latach uszczelka zaczyna przepuszczać to ciepło.